I dzisiaj gramy w kolorowy blok. No i jak widzicie tu... Boże, myślałam, że to nie jest ten kolor szary, jak widzicie. No i gramy w to. Po prostu. Dawno nie było filmiku, ale no sorry, ale... No, tak, po prostu. <laughs> Nie wiem. O, jakie słodkie kicia. Tu nie będzie to jakiś mega długi filmik, ale będzie on trwał jakieś, znaczy, nie wiem, no mało. Wapienna, ej, nie mogłam się ruszyć, no i super, no i przegrałam. No i bardzo super. O, ja zrobię sobie przynajmniej ten. Jak zdążę, to sobie zrobię. Dobra. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. I nie pamiętam dalej. Bo nie pamiętam. I szybko, szybko. Zbieraj to! Rolki. Czy łyżwy? Nie wiem, co to jest. Dobra. No kurde, spadłam. Nie. Co? To w takim razie gramy w inną grę. W takim razie gramy w to, bo no jak widzicie, no tam to ja teraz zginęłam nawet, no po prostu od razu zginęłam. My się widzimy, jak już będzie gra zrobiona, chociaż nie. Nie wiem, kiedy się widzimy. Dobra, to będzie nudne, więc widzimy się zaraz. Okej, słuchajcie, mamy la la la. Dobra, i teraz pokażę wam sekret, bo to będą sekrety. Idziemy sobie tutaj, co nie? Idziemy, idziemy. Chodzimy, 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 chodzimy sobie. Ale w kartonie. Też. Nie, dobra, nie wiem. Tu. Idziemy sobie tu. Tu. Tak. I mamy tu tak. Pokażę wam jeszcze raz dokładnie. Ja nawet nie pokażę. Dobra, teraz mogę. Idziemy tu. Czekajcie. Dobra. Idziemy.
Dobra. No nie wierzę, zobaczymy. Dobra. Szybko. To. Nie ma mnie. Dobra. Idziemy tu. Tu. Tak. Tak. I tyle. I to na tyle. Przepraszam bardzo, co się dzieje. O kurczę. <laughs> Siemka. Czekajcie. Chciałam zrobić sobie z tego z nim. <laughs> Dobra. Bye bye.